Cześć! Pokażę Ci dzisiaj, jak w trzech prostych krokach sprawdzić, czy masz dobrze zrobioną segmentację bazy. Krok pierwszy. NIP-y i tylko NIP-y swoich klientów wrzucasz do aplikacji BizSpace. Aplikacja BizSpace stworzyła profil idealnego klienta dla 2000 moich klientów. Teraz przystępujemy do kroku drugiego, czyli wybieramy kryterium segmentacji, które chcemy weryfikować. Dla przykładu weźmy sobie obroty Twoich klientów. Postanawiam sprawdzić, którzy klienci generują obrót powyżej 100 milionów złotych. W aplikacji BizSpace to tylko jedno kliknięcie. Zobacz. Natychmiast otrzymuję listę 83 klientów, którzy mają obroty powyżej 100 milionów złotych. I teraz przystępujemy do kroku trzeciego. Sprawdzamy, czy tych klientów mamy przypisanych do właściwej kategorii, do właściwego segmentu. Segmentacja bazy klientów biznesowych to nie jest jednorazowe zadanie. Twoja baza żyje i klienci cały czas się zmieniają. Rekomenduję, abyś weryfikował segmentację przynajmniej raz w miesiącu. Do zobaczenia, cześć!